W sobotę Tomasz Adamek zmierzy się z Eddiem Chambersem. Ty jako pięściarz, który lubi analizować pięściarskie pojedynki i debiutant w wadze ciężkiej od niedawna. Jak typujesz tę walkę?
Ja myślę, że akurat Eddie Chambers jest jednym z dwóch najbardziej niewygodnych i nieodpowiednich pięściarzy dla Tomasza Adamka. Gorszym wyborem byłby chyba tylko David Haye. Myślę, że może sprawić wiele problemów Tomkowi. No wiadomo, będę kibicował, będę całym sercem i będę kibicował Tomkowi, ale myślę, że Chambers może pokusić tutaj o dużą niespodziankę i wygrać tą walkę na punkty. Dysponuje bardzo dobrą szybkością rąk, bardzo dobrze bije prawą ręką nad lewą, którą Tomek ma opuszczoną cały czas. W tych walkach z większymi nawet zawodnikami, takimi jak Dimitrenko, pokazał, że potrafi skracać dystans z Powietkinem tak samo, korzystał z prawej ręki praktycznie cały czas, lokując ją nad lewą ręką, która była niewiele opuszczona. No jest to inteligentny pięściarz, no wiadomo, tam były jakieś głosy o jego problemach z dłońmi czy z ręką, nie wiem dokładnie, ale no ciekawy jestem, jak on będzie przygotowany do tej walki, bo to też ma duże znaczenie, no ale myślę, że tutaj jest jednak mój typ to jest niespodzianka i wygrana Chambersa na punkty.
A myślisz, że to, że Adamek teraz tak bardzo chce przytyć i być cięższym, teoretycznie silniejszym fizycznie od Chambersa, to jest dobra myśl? No bo większość ekspertów twierdzi, że Adamek ma trochę szybsze nogi, Chambers ma trochę szybszy tułów, a on czy nabijając tą masę na siebie troszkę sobie tych nóg nie spowalnia?
Akurat o nakładaniu na siebie kilogramów nie będę za dużo mówił, bo sam mam z tym problem, ale to zależy, jak on się z tym czuje. No, ja uważam, że optymalnie dla Tomka to była waga cruiser. No, on tam był naprawdę na wysokim, bardzo wysokim poziomie. No, te walki, które robił w wadze cruiser, to jakby idealnie dla niego stworzona waga. Wiadomo, później przybrał na masie, nie zbijał kilogramów do kategorii cruiser i też pokazał, że jest w stanie boksować, ale boksował głównie tym, że zadawał szybko ciosy, szybko się przemieszczał w ringu i to był jego główny atut. Nie wiem, czy jest w stanie wrzucić na siebie tyle mięśni, żeby zwiększyć siłę ciosu, bo będzie się stawał przez to wolniejszy troszeczkę. No nie wiem, to wszystko zależy, jak on się czuje. To zależy od niego, od jego obozu, jak oni do tego podchodzą, bo my możemy o tym gdybać, wszyscy specjaliści mogą o tym gdybać, a być może to dla niego jest strzał w dziesiątkę, może to jest to, czego on potrzebuje. No to jest kwestia indywidualna, ciężko to oceniać. Mi na pewno podobał się Tomek, kiedy był szybki, kiedy był ruchliwy, kiedy większość walk wygrał właśnie ruchliwością, szybkością, sprytem, tym, czym pokonywał właśnie tych wielkich, ciężkich, to właśnie tego atuty z wagi cruiser wręcz. Ale no mówię, no to kwestia przybierania na masie to jest kwestia indywidualna i to zależy od niego samego i od jego zespołu.